Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się zapisywaniem wyrażeń algebraicznych. Na początek krótkie ćwiczenie. Połącz odpowiednie określenia z wyrażeniami po prawej stronie. Pierwsze wyrażenie. Liczba o 9 większa od 7, czyli do 7 mamy dodać 9. Szukamy takiej odpowiedzi. Kolejny przykład. Liczba o 7 mniejsza od 9, czyli od 9 odejmujemy 7. Liczba 9 razy większa od 7, czyli 7 mnożymy przez 9. Liczba 7 razy mniejsza od 9, czyli 9 dzielimy na 7. Możemy to również zapisać jako 9 siódmych, ponieważ znak dzielenia i kreska ułamkowa to jest dokładnie jedno i to samo. Liczba o 9 mniejsza od 7, czyli od 7 odejmujemy 9. I ostatnie, liczba 9 razy mniejsza od 7, czyli 7 dzielimy na 9 części, co możemy zapisać jako 7 dziewiątych. Wyrażenia algebraiczne to wyrażenia, które składają się z liczb, liter, znaków, działań i nawiasów. I tutaj na dole po prawej stronie mamy przykłady różnych wyrażeń algebraicznych. Wy spotkaliście się z takimi wyrażeniami, na przykład ucząc się wzorów na pola powierzchni. Jak tworzyć proste wyrażenia algebraiczne? Zastanówcie się, jak zapisać sumę liczb 12, z oraz t. Suma to oczywiście wynik dodawania, czyli te trzy liczby musimy do siebie dodać. Różnica liczb a oraz p. Różnica to wynik odejmowania, czyli zapisujemy a minus p. Iloczyn liczb 2 oraz f minus 4. Iloczyn, zatem będziemy te liczby mnożyć. I tutaj ważna uwaga, ten znak mnożenia możemy sobie pominąć i zapisać to w takiej oto postaci. I ostatnie, iloraz liczb 5 oraz x plus 9. Iloraz, czyli te liczby będziemy przez siebie dzielić. Możemy to zapisać jako 5 dzielone na i w nawiasie x plus 9 lub też w postaci ułamka 5 kreska ułamkowa i w mianowniku x plus 9.
Przejdźmy do zadania z podręcznika. Podaj odpowiedzi w postaci wyrażeń algebraicznych. Podpunkt A. Książka ma n kartek. Ile ma stron? Jak pewnie wiecie, każda kartka ma dwie strony. Zatem jeśli w tej książce jest n kartek, to stron jest dwa razy więcej, czyli 2 razy n. I tak jak wcześniej wspominałam, znak mnożenia możemy sobie pominąć i zapisać to jako 2n. Podpunkt B. Radek jest starszy od Ani o 9 lat. Ania ma y lat. Ile lat ma Radek? Skoro Radek jest starszy o 9 lat od Ani, a Ania ma y lat, to znaczy, że Radek będzie miał y plus 9. Podpunkt C. Beczka z solą waży 130 kg. Pusta beczka waży b kg. Ile waży sól? Czyli od wagi beczki z solą musimy odjąć wagę pustej beczki. I otrzymujemy 130 minus b. I ostatnie. Do pudełka, który waży 200 gramów, wrzucono x ołówków. Każdy ołówek waży 17 gramów. Ile waży pudełko z ołówkami? Czyli 200 gramów to jest waga samego pudełka. I do tego dokładamy x ołówków, każdy po 17 gramów. Zapisujemy 200 plus 17 razy x. I tutaj również znak mnożenia możemy sobie pominąć. Czyli mamy 200 plus 17x. I kolejne zadanie. Zapisz wyrażenia algebraiczne przedstawiające opisane liczby. Liczba o 5 większa od liczby x, czyli do x dodajemy 5. I dostajemy liczbę o 5 większą. Podpunkt B. Liczba dwa razy większa od liczby a do kwadratu. 2 razy większa, czyli musimy pomnożyć przez 2. Znak mnożenia możemy sobie pominąć i mamy 2a do kwadratu. Liczba o 10 mniejsza od k, czyli od liczby k odejmujemy 10. Liczba o n mniejsza od liczby 9, czyli od liczby 9 odejmujemy liczbę n. Połowa liczby n, czyli liczbę n musimy podzielić na dwie części. N dzielone na 2, co możemy zapisać jako ułamek n drugich. Liczba 4 razy mniejsza od liczby n do kwadratu, czyli liczbę n do kwadratu musimy podzielić przez 4. I to również możemy zapisać jako ułamek zwykły. N kwadrat, kreska ułamkowa i w mianowniku 4.
I kolejne zadanie. Zapisz odpowiednie wyrażenie algebraiczne. Podpunkt A. T tygodni i 3 dni. Ile to dni? Wiemy, że każdy tydzień ma 7 dni, czyli t tygodni to t razy 7 dni, czyli 7t. I do tego dokładamy te 3 dni, co nam daje 7t plus 3. Podpunkt B. N lat i 4 miesiące. Ile to miesięcy? Wiemy, że każdy rok ma 12 miesięcy, czyli n lat to n razy 12 miesięcy, czyli 12n i do tego dokładamy te 4 miesiące. Podpunkt C. M godzin i 10 minut. Ile to minut? Wiemy, że w każdej godzinie mieści się 60 minut. Wobec czego m godzin to m razy 60 minut, czyli 60m. Do tego dokładamy te 10 minut i mamy 60m plus 10. X złotych i 15 groszy. Ile to groszy? Każda złotówka ma 100 groszy, wobec czego x złotych to x razy 100 groszy, czyli 100x. Do tego dokładamy 15 groszy i mamy 100x plus 15 groszy. Podpunkt E. A kilogramów i 20 gramów, ile to gramów? Każdy kilogram ma 1000 gramów, wobec czego A kilogramów to A razy 1000 gramów, czyli 1000A. I do tego dokładamy 20. M kilometrów i 300 metrów, ile to metrów? Każdy kilometr ma 1000 metrów, wobec czego m kilometrów to m razy 1000 metrów, czyli 1000m. I do tego dodajemy 300, czyli mamy 1000m plus 300 metrów. I przechodzimy do kolejnego zadania. Przyjmij, że m oraz n oznaczają dodatnie liczby naturalne. Zapisz wyrażenia algebraiczne przedstawiające podane liczby. Liczba 4 razy mniejsza od liczby n plus 100. Czyli mamy liczbę n plus 100 podzielić przez 4. Co oczywiście możemy zapisać też jako ułamek zwykły. Liczba 3 razy większa od sumy liczb m i n. Zapiszmy sobie sumę liczb m i n, czyli m plus n, i mamy zapisać liczbę 3 razy większą, czyli musimy tę naszą liczbę m plus n pomnożyć przez 3. Jak już wiecie, ten znak mnożenia możemy pominąć. Podpunkt C. 3 czwarte liczby m minus n, czyli 3 czwarte razy w nawiasie m minus n.
Znak mnożenia możemy pominąć. Podpunkt D. Połowa liczby n plus n minus 6. Połowa, czyli musimy tę liczbę podzielić na dwie równe części. Możemy zapisać to w taki sposób, jako ułamek zwykły, lub też w taki sposób, pamiętając o nawiasie, bo tę całą liczbę dzielimy na 2. Skrzynka z 12 butelkami mleka waży n kilogramów. Pusta skrzynka waży 3 kg. Ile waży jedna butelka mleka? N to masa skrzynki i 12 butelek mleka w kilogramach. 3 kg to masa pustej skrzynki. Wobec czego n-3 to jest masa 12 butelek mleka, bo od masy skrzynki i 12 butelek mleka odjęliśmy masę skrzynki, czyli otrzymaliśmy samą masę 12 butelek mleka. Wiemy, że tych butelek było 12, więc aby dowiedzieć się, ile waży jedna butelka, musimy to podzielić na 12. Czyli dostajemy n-3 dzielone na 12. Jedna butelka waży n-3 dwunastych kg. Zadanie 14. Liczba x jest dodatnia. Wybierz z ramki obok wyrażenie, które przedstawia liczbę. Podpunkt A. O 50% mniejszą od x. 50% z x to jest połowa x, czyli 1 druga x. Mamy mieć liczbę o 50% mniejszą, czyli od x odejmujemy 1 druga x. Zostaje nam wobec czego 1 druga x, co możemy zapisać w taki sposób, zamieniając ułamek zwykły na dziesiętny. Podpunkt B. Mamy mieć liczbę o 50% większą od x. Wiemy, że 50% z x to 1 druga x, czyli do x dodajemy 1 druga x. Otrzymujemy 1 i 1 druga x, co możemy również zapisać jako ułamek dziesiętny 1,5 x. Podpunkt C. Mamy mieć liczbę o 25% mniejszą od x. 25% z x to 1 czwarta x. Czyli od x mamy odjąć 1 czwartą x. I tutaj już byśmy mogli połączyć, bo taką odpowiedź mamy. Natomiast, żeby w podobny sposób przedstawić jak w podpunkcie A i B, zapiszemy sobie, że to jest 3 czwarte x, a 3 czwarte to jest 0,75x.
Podpunkt D jest podobny. Mamy mieć liczbę o 25% większą od x, czyli do x mamy dodać 1 czwartą x. Otrzymujemy 1 i 1 czwarta x, czyli 1 i 25 setnych x. Podpunkt E. Liczba o 100% większa od x. 100% z x to po prostu x, czyli do x dodajemy x, co nam daje 2x. I ostatnie, mamy mieć liczbę o 200% większą od x. 200% z x to 2x, czyli do x dodajemy 2x i otrzymujemy 3x. I ostatnie zadanie. Na półce stoją ponumerowane pudełka z klockami. W każdym kolejnym pudełku są o dwa klocki więcej niż w poprzednim. Zapisz w postaci wyrażeń algebraicznych odpowiedzi na pytania. Jeśli w pudełku numer 1 jest n klocków, to ile ich jest w pudełku numer 6, a ile w pudełku numer 8? Narysujmy. Mamy pudełka i wiemy, że w pierwszym jest n klocków. Z polecenia wiemy, że w każdym kolejnym mamy o dwa klocki więcej, czyli w pudełku numer 2 będzie n plus 2, potem w kolejnym jeszcze dokładamy 2, czyli dostaniemy n plus 4, w kolejnym jeszcze 2, czyli mamy n plus 6, potem mamy n plus 8, potem mamy n plus 10, n plus 12 i n plus 14. Moglibyśmy tak sobie dalej to rozpisywać, gdyby była taka potrzeba. Natomiast tutaj pytają nas, ile będzie tych klocków w pudełku numer 6, a ile w pudełku numer 8. Wobec czego odpowiedź brzmi: w pudełku numer 6 jest n plus 10 klocków, a w pudełku numer 10 jest ich n plus 14. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.